Ruszyły! Ruszyły ławą wszystkie konie na najlepszą pozycję dżokeje walczą, żeby w tej chwili zająć. Tam Tender się przesuwa. Jest wejście w pierwszy zakręt. Jeszcze nie wiadomo, kto prowadzi. Jest w tej chwili Tender, Delator, tam przesuwa się Bukinista. Delator jest na czwartej pozycji. Mocno zgrupowana stawka. Tender, Bukinista, Nuna i jak najlepsza Mustafa, Delator, Tess, Dzielżan, następnie Jackpot, Royal Flash, ostatni Daily, przedostatni Royal Flash. Powiększa przewagę Tender. Wyjście na przeciwległą prostą. Pierwszy Tender, drugi Bukinista, trzecia Nuna, czwarty Mustafa, piąta Tess, szósta jak najlepsza, siódmy Szerali, Delator, tuż przy nim Jackson, następnie Dzielżan, Belvedere, Burnus, Jackpot, Hallmark i na ostatniej pozycji Daily. Nadal na czele stawki jest Tender, drugi Bukinista, trzeci Mustafa, czwarta Nuna, piąta Tess, szósty Szerali i cała stawka z ostatnim Daily. Teraz konie się zgrupowały, jakby nieco zaczął słabnąć Tender. Tender tak jest i wyprzedzają go. Następne konie, poszedł Mustafa, wejście w zakręt. Mustafa, ale za nim Bukinista w półsiodle i za nimi Tess, 1000 metrów do celownika. Czyżby Mustafa na klasę poszedł? Mustafa pierwszy, drugi jest Bukinista razem z Tess, jak najlepsza jest czwarta, Szerali piąty, następnie Hallmark, Belvedere, na czele nadal jest Mustafa, druga Tess, trzeci Bukinista, czwarta jak najlepsza, piąty Delator tam się zbliża, Belvedere, reszta jest daleko, Jackpot jest daleko, wyjście na prostą, ławą konie finiszują, straszna walka, ale nadal Mustafa jest pierwszy. Mustafa, 400 metrów do celownika, Mustafa zdecydowanie jest pierwszy. Żokej się ogląda, Mustafa, walka o drugą pozycję, ławą kilka koni walczy o drugą pozycję. Jak najlepsza się zbliża tu od nas polem, 200 metrów, Mustafa zdecydowanie deklasuje przeciwników. Mustafa całym ręku, druga najlepsza, trzeci Bukinista, walka o trzecią pozycję. Pierwszy Mustafa, druga jak najlepsza, trzeci Hallmark, czwarty Bukinista, Dzielżan, Szerali, Belvedere, Tess, Burnus, Delator, Daily dalej. I teraz kończy wyścig Jack.